Cześć, z tej strony B123 i witam Was w drugim odcinku z serii Fantastyka Extra. I w poprzednim odcinku tak ogólnie przyjrzeliśmy się temu, w jaki sposób powstają światy fantasy oraz na jakich zasadach działają. No i w ankiecie wybraliście, że tematem drugiego odcinka ma być szeroko pojęta magia. I też to w taki sposób ogólny. Myślę, opowiem o gałęziach magii, w sposób, w jaki korzystają właśnie w różnych uniwersach z magii, czym jest magia dla różnych uniwersów, zależnie od autora, a także tego, jaka to jest forma, czy to jest uniwersum związane z grą komputerową, czy książkowe, czy serialowe, czy filmowe, czy może jakieś połączone i tak dalej, i tak dalej. No i w taki sposób dość ogólny, myślę, opowiem o tym wszystkim, postaram się to wszystko ładnie przedstawić. Natomiast jeśli chcielibyście jakiś temat bardziej szczegółowy związany z jakimś zagadnieniem z tej tematyki, no to śmiało piszcie w komentarzach. No i właśnie, magia. Co mamy przed oczami, słysząc to hasło? Zapewne wielu z Was ma przed oczami znanych magów, czarodziei, czarodziejki, jak Harry Potter, jak Albus Dumbledore, jak Severus Snape, jak Yennefer z Vengerbergu, Triss Merigold, Gandalf, Saruman, czy inne postaci związane w jakikolwiek sposób z magią, albo właśnie określane mianem jakiegoś maga, czarodzieja, użytkownika magii. No i właśnie, to są takie pierwsze skojarzenia. No i myślę, że drugie takie skojarzenie, co myślimy słysząc słowo magia i jak sobie to wyobrażamy, to pewnie takie wyobrażenie dość proste, że są to zaklęcia, czary rzucane przez jakąś postać. Tutaj myślę, najbardziej spopularyzowane jest to poprzez gry komputerowe, gdzie na przykład w różnych grach mamy klasę maga. No i możemy puścić jakąś kulkę ognia, strzelić jakimś piorunem, uleczyć siebie i swoich sojuszników i tak dalej, i tak dalej. I w taki sposób między innymi magia też działa, ale nie tylko. No i myślę, że tutaj warto zacząć od tego, jak w różnych uniwersach magia może wyglądać na podstawie kilku różnych przykładów. Jako pierwszy przykład chciałbym podać świat World of Warcraft. No i tam magowie są taką dość szeroką grupą. Mamy wiele gałęzi magii, magia jest raczej bardzo powszechna. No i mamy chociażby czarodziei z Dalaranu, czarodziei ludzi, mamy elfickich magów z królestwa Quel'Thalas, mamy orkowych szamanów Hordy, mamy znachorów od trolli i tak dalej, i tak dalej. I generalnie mamy wielu różnych użytkowników magii posługujących się magią na wiele różnych sposobów.
Drugim znanym przykładem, co na pewno kojarzy się od razu z magią, z czarodziejami, jest uniwersum Harry'ego Pottera. I tam mamy zwykłych ludzi, zwanych mugolami, a także czarodziei i czarodziejki, bądź czarownice. No i właśnie, też jeszcze mamy podział taki, że czarodziej, czarodziejka może być dzieckiem człowieka i innego maga, albo dwójki magów. I zależnie od tego mamy maga czystej krwi lub właśnie takiego połowicznego. Takiego mieszańca można powiedzieć, już określając tak może trochę kolokwialnie. Natomiast generalnie mamy ten ogólny podział na mugoli, czyli osoby, które w ogóle nie są świadome istnienia świata magicznego, nie potrafią korzystać z różdżki, nie potrafią rzucać zaklęć, i mamy czarodziei, którzy jak najbardziej to potrafią i uczą się w różnych akademiach, szkołach magii, takich jak Hogwart, jak Durmstrang i inne akademie. I magia tutaj to zaklęcia po prostu rzucane głównie za pomocą różdżki. I tutaj myślę, że takie dość proste przedstawienie magii, nie aż tak złożone i nie aż tak powszechne jak w uniwersum Warcrafta chociażby. Czymś pomiędzy, bym powiedział, jest z kolei uniwersum Wiedźmina. Tam również mamy zwykłe osoby, które w ogóle nie mają żadnych specjalnych zdolności, wieśniaków z różnych małych miejscowości, mieszczan z miast, szlachtę i tak dalej, i tak dalej. Mamy potwory, które po prostu mogą bazować na zdolnościach swoich fizycznych, na jakichś instynktach, są bliskie zwierzętom. Natomiast mamy magów, takich jak przedstawiony na tej grafice Vilgefortz, myślę, że jeden z najbardziej znanych, a także najpotężniejszy czarnoksiężnik, jakiego mieliśmy w uniwersum Wiedźmina. I mamy też różne inne tam rodzaje magii, a także magiczne byty, które faktycznie z tą magią są związane, jak chociażby mityczny orszak Dzikiego Gonu. I tutaj też ta magia jest taka trochę może podobna i przedstawiona w sposób taki dość prosty, ponieważ czarodzieje potrafią rzucać już bez użycia różdżek, jak w Harrym Potterze, różne zaklęcia, jakieś kule ognia, jakieś tarcze ochronne i tak dalej, chociażby słynne zaklęcia od czarodzieja Alzura, tarcza Alzura czy krzyż Alzura. Także tak to wygląda w uniwersum Wiedźmina. Mamy też uniwersa, gdzie magia niby jest powszechna, niby jest taka dość obszerna jako tematyka w tym danym uniwersum, ale też na swój sposób jest taka mistyczna, mityczna. I tutaj takim sztandarowym przykładem jest uniwersum Tolkiena, czyli Władca Pierścieni, Hobbit, Silmarillion.
I właśnie filmy czy gry komputerowe, o gry nawet to bardziej, bardzo uprościły tematy związane właśnie z Tolkienem. Bo w książce nie mamy na przykład opisów takich, że no tutaj Saruman puścił kulkę ognia, czy tutaj Gandalf użył błyskawicy w jakiś taki sposób, czy cokolwiek, czy użył słowa mocy. No nie, jest to troszeczkę inaczej wszystko przedstawione, natomiast no, filmy Petera Jacksona czy gry komputerowe chciały w pewien sposób to zobrazować, bo nie ma się co oszukiwać, w uniwersum Tolkiena mamy bardzo potężne byty, istoty, które bez problemu są w stanie wygrać z postaciami z wymienionych wcześniej uniwersów. I to jest właśnie związane z tym, że są też mocno związane z różnymi mocami, które możemy uznać za magiczne, związane właśnie z magią. I właśnie chociażby jest to związane z tym, że taki Gandalf, Saruman, Sauron, Radagast są Majarami. Nie są to zwykłe osoby, nie są to zwykli ludzie, są to takie byty wyższe. Natomiast no, jednak w książce nie wygląda to tak, że rzucają oni w siebie czary, zaklęcia, tylko jest to trochę w inny sposób przedstawione. No w filmach co prawda też nie jest to tak ta magia nie wiadomo jak pokazana, ale jednak mamy różne takie zaklęcia przedstawione. To, że Saruman chociażby z Orthanku faktycznie puszcza tą kulę ognia, no czy też mamy pojedynek na magię Gandalfa i Sarumana w pierwszej części, natomiast no najbardziej jest to oczywiście pokazane w grach, gdzie trzeba było po prostu zastosować takie rozwiązanie, żeby faktycznie miało to rację bytu. I dlatego tam mamy różne przywołanie piorunów, jakieś słowo mocy i tak dalej, i tak dalej. I jako podobne uniwersum do Tolkiena myślę, żebym tutaj jako kolejny przykład podał opowieści z Narnii. To też jest, myślę, podobny przykład i tam magia również w taki sposób podobny dość działa. No i mamy takie mityczne postacie jak Aslan, jak Biała Czarownica. Natomiast no właśnie też jest to takie głębsze pojęcie, niżeli rzucanie po prostu jakichś zaklęć i tak dalej. I mamy też uniwersa, gdzie magia jest troszeczkę w inny sposób przedstawiona, albo mamy moce, które, no patrząc na nie, możemy nazwać, myślę, magią. I pierwszym takim przykładem jest uniwersum Awatara. Tego Awatara, gdzie mamy właśnie Awatara Anga, czy Awatar Korę i generalnie posługują się niektórzy mieszkańcy świata magią żywiołów. Tkają żywioły. Mamy Królestwo Ziemi, Nomadów Powietrza, Naród Ognia, a także plemiona wody. I każdy mag może tkać tylko swój żywioł, nie licząc Awatara, który jest takim strażnikiem porządku i mistrzem czterech żywiołów. No i tutaj myślę, że to jest też ciekawy sposób przedstawienia magii, gdyż wszystkie moce są powiązane właśnie z żywiołami. Na przykład tkając wodę, możemy też używać lodu, bo jest to przecież inna forma wody, tylko w formie stałej, nie w formie ciekłej. A używając właśnie magii ziemi, możemy też rozszerzać to na inne rzeczy i na przykład taka Toph była w stanie używać magii metalu. A na przykład będąc magiem ognia, jesteśmy w stanie tkać błyskawice. Także naprawdę tutaj wygląda to całkiem ciekawie. Jako swego rodzaju rodzaj magii potraktowałbym też moc z Gwiezdnych Wojen. Tam też nie każdy jest na moc czuły, ale ci, którzy są użytkownikami mocy, niezależnie czy są po prostu użytkownikami działającymi na swoje własne konto, czy należą do zakonu Jedi, czy są lordami Sith, mają różne takie zdolności, które możemy uznać za magiczne. Potrafią manipulować umysłem, potrafią przyciągać przedmioty, czy potrafią właśnie w jakiś inny sposób oddziaływać na środowisko, czy na przeciwników. Także myślę, że jak najbardziej takie coś możemy nazwać też magią. No i oczywiście mamy inne uniwersa, gdzie też mamy nawet wprost nazwanych, że to są magowie, ale mają zdolności na przykład, których nie posiadają właśnie magowie w innych uniwersach. I na przykład w Marvelu mamy Doktora Strange'a, mamy Scarlet Witch, mamy też Doktora Fate'a w DC. Także tutaj kolejne takie przykłady. Kolejną rzeczą, którą omówimy, myślę, jest to, w jaki sposób działają magowie, jaką pełnią rolę w poszczególnych uniwersach fantasy. No i na przykład w Wiedźminie magowie byli często doradcami władców, byli raczej dość wysoko w hierarchii społeczeństwa. Natomiast no troszeczkę to się zmieniło podczas wydarzeń Wiedźmina III, gdzie no czarodzieje po kolejnych swoich różnych zagraniach, mówiąc tak krótko, no byli jednak dość mocno piętnowani. I mamy tutaj różne też podejścia, tak? Mamy Emhyra, cesarza Nilfgaardu, który po prostu czarodziei korzystał z ich pomocy, ale trzymał ich bardzo krótko. Z drugiej strony na przykład mamy Radowida V Srogiego, króla Redanii, który tępił czarodziei, a nawet poszedł krok dalej i palił na stosie, bądź w jakiś inny sposób pozbywał się i zielarzy, alchemików, znachorów. Także tutaj już do takiego obłędu został doprowadzony władca tego państwa.
No i magowie, jeśli chodzi o potęgę, są tutaj oczywiście znacząco lepsi od zwykłych ludzi i tak dalej. Natomiast są pewne postaci, pewne rasy, z którymi i oni mogliby mieć problemy, jak chociażby wampiry wyższe, a już nie mówiąc o ukrytych, czyli władcach wampirów. I jednego z takich przedstawicieli mogliśmy spotkać w Toussaint w dodatku Krew i Wino do Wiedźmina III. W Wiedźminie dodatkowo czarodzieje i czarodziejki tworzyli różne ugrupowania po prostu mające usprawnić to działanie magicznej społeczności i pomóc w podejmowaniu jakichś ewentualnych wspólnych decyzji. I przykładem takich organizacji jest Loża Czarodziejek czy Kapituła. Wracając natomiast do uniwersum Warcrafta, bo do niego sobie wrócimy, tutaj mówiłem, że czarodzieje występują naprawdę bardzo powszechnie, prawie każda rasa ma jakiegoś swojego maga, bardzo spora ich część. No i właśnie, pełnią różne role. Są dowódcami, są po prostu zwykłymi członkami oddziałów, także mogą zajmować różne miejsca w hierarchii. I na przykład w uniwersum Warcrafta mamy państwo-miasto magów, jakim jest Dalaran, gdzie szkolono potencjalnych użytkowników magii, gdzie właśnie ci nabywali zdolności i gdzie czarodzieje mieli swoją taką siedzibę, takie bezpieczne miejsce. W uniwersum Harry'ego Pottera z kolei czarodzieje po prostu szkolili się w szkołach magii. Ci, co byli już wyszkoleni, po prostu na przykład uczyli młodych czarodziei, pracowali w ministerstwach magii, czy w jakichś innych miejscach związanych z magiczną społecznością i generalnie czarodzieje mimo swojej potęgi kryli się przed mugolami. Natomiast mieliśmy przypadki, które chciały w inny sposób postępować i byli to różni czarnoksiężnicy, jak Gellert Grindelwald, czy przedstawiony na tej grafice Tom Marvolo Riddle, czyli Lord Voldemort. W uniwersum Tolkiena natomiast mamy tak zwanych Istarich, pięciu mędrców, Sarumana, Gandalfa, Radagasta, a także Alatara i Pallando, którzy zostali zesłani do Śródziemia, by swoją wiedzą, radą wspierać wolne ludy w starciu z mrocznym władcą Sauronem. I właśnie, tutaj też to wyglądało tak, że oni w pewien sposób byli przez Valarów ograniczeni. Nie mogli pójść, już tak mówiąc kolokwialnie, na solo do Mordoru, żeby z Sauronem się zmierzyć. Nie, oni mieli działać w inny sposób, mieli oczywiście mocne zdolności, byli potężni, byli Majarami w końcu, natomiast ich rola miała w inny sposób działać. No i właśnie w pierwszej erze szczególnie mamy takich postaci potężnych udział na szeroką skalę, bo tam mamy różne starcia z Valarem Morgothem, gdzie biorą udział inni Valarowie, którzy ze swoim powiedzmy bratem, nie zgadzali się. No i mamy też Majarów służących obu stronom. No i Majarami służącymi Morgothowi był oczywiście Sauron, Balrogowie na czele z Gothmogiem, a także chociażby Ungolianta, która może nie była sługą Morgotha, ale przynajmniej przez jakiś czas była jego sojuszniczką. Natomiast po stronie właśnie innych Valarów mamy pozostałych Majarów, którzy pozostali po tej dobrej, tak mówiąc po prostu stronie. Także w pierwszej erze troszeczkę inaczej to wyglądało, a w kolejnych, no ta magia, raczej jej udział był trochę bardziej ograniczony. No i mamy też uniwersa takie jak chociażby Pieśń Lodu i Ognia George'a R. R. Martina, gdzie magowie, a oprócz tego magiczne istoty jak smoki, były uznawane za coś takiego mitycznego, legendarnego i coś, co już nie istnieje. No i mamy tutaj takie pojedyncze przypadki, jak chociażby Czerwona Kapłanka, czyli Melisandre, która była związana ze Stannisem Baratheonem, związana oczywiście w taki sposób, że wspomagała i chciała, by ten został królem. A przynajmniej tak tylko to wyglądało. W fantastyce mamy też różne rasy, które są bardzo mocno powiązane z magią i wykazują duży potencjał, a także predyspozycje, jeśli chodzi o tą dziedzinę. Najczęściej rasą tą są elfy, które są związane bardzo często właśnie z magią, pod różnymi postaciami, ale i też często z naturą i też magicznymi miejscami właśnie umiejscowionymi gdziekolwiek. No i takim przykładem jest królestwo Quel'Thalas, właśnie z uniwersum Warcrafta, gdzie były potężne naprawdę źródła magii i to tam dopiero Arthas mógł wskrzesić Kel'Thuzada, by ten ponownie służył pladze. To jest taki, myślę, dość dobry przykład. No i myślę, że jako przykład śmiało też możemy dorzucić elfy Enel z uniwersum Wiedźmina, które za pomocą magii musiały sobie radzić z kataklizmem, jaki spotkał ich świat, i szukać nowego domu. Mieliśmy właśnie czerwonych jeźdźców, Upiorny Orszak, czyli Dziki Gon, na którego czele stał Eredin. I oni za pomocą specjalnych magów, nawigatorów, a także potężnego magicznego okrętu Naglfara podróżowali między różnymi światami, które mogli zniewolić i ustanowić swoim nowym domem, ponieważ ich stary świat nękało białe zimno, które z kolei też za pomocą magii musieli powstrzymywać.
No już powoli zmierzając ku końcowi, tak jak mówiłem na początku, myślę, że warto też troszeczkę słów kilka powiedzieć o gałęziach magii. No w niektórych uniwersach mamy te gałęzi trochę wyodrębnione, że jest ich kilka, w niektórych po prostu mamy, że w tych takich, gdzie podejście do magii jest najprostsze, mamy po prostu, że mag, czarodziej, czarodziejka rzucają różne zaklęcia, ale nie ma tak za bardzo rodzajów właśnie różnych magów i czarodziei, tak? Ktoś jest zły, to jest czarnoksiężnikiem, a ktoś jest dobry, to jest czarodziejem i praktycznie to tyle, tak? No chociażby w Harrym Potterze tak mieliśmy, że właśnie magowie, na przykład czarodzieje, już tak mówię z przyzwyczajenia, magowie uczyli różnych, powiedzmy, przedmiotów w Hogwarcie, załóżmy, byli nauczycielami. Jeden uczył eliksirów, inny transmutacji, jeszcze inny zielarstwa, czyli mieli takie sprecyzowane dziedziny, gdzie najbardziej się odnajdywali, tak? Natomiast no po prostu rzucali zaklęcia i raczej większość czarodziei znało większość albo sporą część zaklęć. W uniwersum Wiedźmina na przykład z kolei mag potrafił rzucać różne zaklęcia, ale mamy różne właśnie gałęzi magii, chociażby na Skialu w Wiedźminie trzecim Yennefer używa nekromancji, żeby dowiedzieć się, co się stało z Ciri, jak wyglądało to, gdy Dziki Gon przybył do wsi Lofoten. Także tutaj mamy troszeczkę taki podział, ale mamy też uniwersa, gdzie ten podział jest naprawdę bardzo szczegółowy. No i przykładem takiego uniwersum między innymi jest znany i lubiany na moim kanale Kingdom Rush. No nie mogło zabraknąć tego w tym filmiku, mamy już ten moment za sobą. No i w Kingdomie, który nawiązuje do wielu różnych innych uniwersów fantasy i nie tylko fantasy, no to mamy naprawdę multum różnych gałęzi magicznych. I każdy czarodziej specjalizuje się właśnie w różnych tych dziedzinach. No nie licząc przypadków takich potężnych postaci jak chociażby Vez'nan, który jest w stanie kilkanaście różnych gałęzi magii sam używać. Ale mamy w armiach różnych państw, frakcji takich sprecyzowanych magów nastawionych na jedną konkretną gałąź. Druidów, magów żywiołów, nekromantów, arachnomantów i tak dalej, i tak dalej. Także jeśli chodzi o magię, no to wygląda to w następujący sposób. No wiadomo, że jakby każdą z tych sekcji chcieć doprecyzować tak naprawdę bardzo potężnie, no to tutaj mógłbym gadać i gadać. Natomiast też nie chciałem, żeby ten filmik był za długi. Myślę, że takie 20 do 30 minut to jest odpowiednia długość, bo jeszcze i tak będzie omówienie ankiety, gdzie była to jedna z czterech opcji do wyboru. Natomiast co jeszcze chciałem dodać od siebie? Bardzo fajną rzeczą jest też to, że Każdy autor, każdy twórca ma inne podejście do tego, jak magię w swoim uniwersum przedstawia. A druga sprawa, że w dwóch uniwersach mogą występować te same gałęzie magii, na przykład druidzi, nekromanci, natomiast może być zupełnie inne przedstawienie tego. I w jednym uniwersum taki druid na przykład tylko będzie, nie wiem, bazował na jakichś takich mega podstawowych umiejętnościach, że powiedzmy będzie w stanie trochę tam coś rozmawiać ze zwierzętami, kogoś uleczyć za pomocą jakichś ziół i na tym kończą się jego zdolności. A w drugim uniwersum, powiedzmy, też tak samo nazwana klasa, druid, będzie już w stanie przywoływać zwierzęta, manipulować jakoś środowiskiem i wszystkimi elementami ożywionymi, nie tylko wpływać na zwierzęta, ale i na drzewa, na inne rośliny, na grzyby i tak dalej, i tak dalej. I będzie dużo, dużo potężniejszy niż na przykład druid przedstawiony w zupełnie innym uniwersum. I to jest naprawdę bardzo ciekawe, bardzo interesujące, jak podejście twórcy może właśnie wpłynąć na dane przedstawienie, tutaj w tym przypadku naszego dzisiejszego odcinka magii. I już przechodząc do podsumowania, jak widzimy, magia jest naprawdę niesamowicie szerokim tematem i jeszcze z takich rzeczy, które warto dodać, mimo że każdy raczej to wie, to magia może też oprócz takich zdolności, jakie między innymi wymieniałem, wpływać na samego jej użytkownika. Może wydłużać życie, zwiększyć jakieś parametry fizyczne, szybkość, zwinność, siłę, taką tężyznę, no chociażby nie bez powodu. Czarodzieje tacy jak chociażby w Harrym Potterze Dumbledore czy Grindelwald mieli grubo ponad 100 lat, a czuli się świetnie. Także myślę, że będę zmierzał ku końcowi. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, że przyjemnie się tego słuchało, przyjemnie się to oglądało. Tak jak mówiłem, tak ogólnie powiedziałem słów kilka na temat magii w fantastyce. Jeśli będziecie chcieli jakiś konkretny odcinek typu najpotężniejsi magowie w danych uniwersach, gałęzie magii albo część gałęzi magii, które chcecie, bym jakoś bardziej szczegółowo omówił i tak dalej, no to myślę, że wtedy będzie dało się pewne elementy sprecyzować. Tu natomiast chciałem przedstawić całokształt tego tematu w taki dość ogólny może sposób, ale tak jak już mówiłem, takie było główne założenie tego materiału i tak to miało mniej więcej wyglądać. Także jak ktoś był dla tej głównej części tego materiału, to serdecznie dziękuję, słyszymy się w kolejnych. Natomiast jak ktoś jeszcze jest zainteresowany, chce chwilę czasu poświęcić, zapraszam na omówienie ankiety.
No i opcja ta pewnie zwyciężyła, gromadząc 47% waszych głosów. Na drugim miejscu natomiast uplasowała się opcja smoki w światach fantasy, 24% waszych głosów. No smoki to jedna z takich sztandarowych ras w fantastyce obok elfów, krasnoludów, orków, no i oczywiście ludzi. Smoki bardzo często przewijają się w różnych światach, pod różnymi formami, w różnych rolach, także myślę, że też ciekawy dość temat. Najpopularniejsze rasy w fantasy, 16% waszych głosów na trzecim miejscu. No i właśnie tutaj bym mówił o tym, co przed chwilą między innymi wymieniłem. No i coś innego, propozycje w komentarzach, 14% waszych głosów. I tam w ogóle niektórzy pisali, bym nawet omówił konkretne postaci z danego uniwersum, aczkolwiek nad takim czymś się zastanowię, jeśli będzie to jakaś postać, która nie ma swojego odcinka na polskim YouTubie, albo odcinek, albo po prostu jest mało informacji na jej temat na polskim YouTubie, o tako, no to mogę wtedy nagrać. Natomiast jeśli jest to jakaś postać bardzo znana, lubiana, o której odcinków jest multum, to uważam, że troszeczkę no nie ma sensu robić takiego materiału. Także tyle ode mnie. Słyszymy się w kolejnych materiałach. Trzymajcie się i cześć!